Witōmy wŏs piyknie na Książęcej Szkole Degustacji. I sam koło mie stoi Ewka Wawrzyczek, przewodniczka po naszym muzeum. No a my sōm we pubie na naszego muzeum, bez to sam je tak głośno, kożdy mŏ kōmōrka, niy? Także przeprŏszōmy was, ale to je dowōd na to, że my tego niy kryncymy we studio, ino richtig tam, kaj sie możecie trefić z Ewkōm i inkszymi cervesario na degustacji piwa. Piyknie wŏs zaprŏszōmy.
Naprawdę przedstawić bardzo ciekawie ten świat piwa. I my dzisiaj też to zrobimy. Ale nojprzōd nauczymy się troszkę, jak to piwo wōniać, jak do tego piwa się zabrać w ogóle. Bo możemy go wypić tam, nic się nie dzieje. Ale ja wam pokażę takie techniki degustacji, żeby coś więcej z tego piwa wydobyć. I słuchajcie, nie musicie się nic uczyć. To będzie bardzo przyjemne ćwiczenie. Bez to, że dzisiaj będziecie słuchać ino waszych zmysłów, będziecie słuchać ino waszego ciała. Także wyłączymy się kompletnie, słuchamy ino tego, co gŏdŏ wasze ciało, co gŏdają wasze zmysły. Są takie, no jakbyście powiedzieli, jak wy to czujecie w ogóle? Powiedzcie. Że to pachnie jak co? Zioło. Właśnie, dokładnie, proszę państwa. A teraz przyuważcie, zatknijcie ten nos już gibko. Zapytajcie się, trzimcie te nosy, bo to jest o to chodzi, żeby przytrzymać naprawdę dosyć długo. Zapytajcie się siebie, jaki jest smak piwa, jak trzymiecie go w gębie. Powinno być bardzo nijako, bardzo plaskato. W momencie przełykania puśćcie te nosy i zobaczycie, że dostaniecie taką słodową estrowość, uderzenie do nosa aromatu, do łyku. Przy przełykaniu puśćcie. Wiecie, jak to robić, jak to wylać. Słodziutki, nie? Z karmelem się kojarzy bardzo dobrze. Słodowy, karmelowy, słuchajcie. Jak ktoś tam poczuje coś, co mu przypomina polono zbożową kawa, to jest właśnie to. Weźcie sobie, łyknijcie tego piwa. Ja. Słuchajcie, to jest takie piwo w bardzo śląskim kontekście. Może się książęce. Do tej pory była dolna fermentacja, teraz będzie górna fermentacja. I to jest piwo w stylu Golden Ale. Bo to jest nasz polski chmiel i pięć odmian chmieli, cztery są angielskie chmiele, jeden jest amerykański. Także ono jest bardzo lekkie w odbiorze.
Słuchajcie, takie brytyjskie ale, one są też robione na twardej wodzie. Tam są podbijane te wszystkie goryczkowe smaki. Ono wtedy jest bardziej takie e, garbnikowe, a tutaj ono jest robione na tej naszej miękkiej wodzie. On jest bardzo delikatny w smaku, ale ten aromat ma śmiały. Co nam dają brytyjskie chmiele? Oprócz cytrusowości, e, żywiczności, te brytyjskie chmiele mogą troszeczkę przypominać takie owcze runo. Normalnie barania skóra. I to jest normalnie prawidłowy zapach.
Coś w tym jest, tak, tak.
Jest.
Nie,
A ten amerykański chmiel, co się nazywa Mosaic, on też może troszeczkę takim, e, taką apteką albo takim asfaltem troszeczkę zalatywać. Ale to jest wszystko prawidłowy zapach chmielu. Jak se troszkę pofirlocie też, to tam może być wyczuwalny też słodki aromat troszeczkę tropikalnych owoców. Jakbyście skóra od mango wąchali. Nie są słodki owoc, ale z tą skórą razem i razem to pomieszanie daje taką trochę mieszanka wybuchową.